Drodzy obywatele i obywatelki, świat strzelecki toczyć zaczęła dziś poważna choroba. To stulejarstwo z mocnymi oznakami piwniczarstwa. Według nieoficjalnych szacunków przypadłość dotyczy już jakichś 20% środowiska strzeleckiego. Jeśli ty też zauważasz pierwsze oznaki, zgłoś się do najbliższego prowadzącego strzelanie w swoim regionie. Zaś jeśli widzisz wstępne symptomy u swojego strzeleckiego kolegi, zerwij z nim wszelkie kontakty, zwłaszcza jeśli zabierasz żonę, kochankę, konkubinę czy jakąkolwiek inną przedstawicielkę płci kobiecej na strzelnicę. Zauważyłem, co następuje. Kiedyś poszedłem na strzelnicę, na której była kobieta. Kobieta przeciętnej urody z lekkim przeważeniem na atrakcyjna. Strzelała sobie na stanowisku z jakimś chłopem. I gdyby ten chłop przy niej nie stał, to inne chłopy nie dałyby jej strzelać. Wszystkim nagle przybyło plus 10 do umiejętności i każdy chciał doradzać, poprawiać i ogólnie wiwatować na każdy jej ruch. Już się ten jej strzelający partner irytować zaczął. E tam wyborny, pewnie przesadzasz, uśmiechnął się ktoś, może zażartował, już niedługo spojrzeć się nie będzie można, bo nadużycie. Ja tylko relacjonuję, ale znam różnicę między byciem uprzejmym a żałosnym, wręcz upokarzającym się. I ktoś może to nawet lubi, mówię ktoś z tych odbiorców takiego zachowania, bo gdzieś pewnie biologicznie jest to uzasadnione, że względem kobiet jesteśmy łagodniejsi, nawet milsi, mamy większy limit cierpliwości i tak dalej. Powiedzcie, drogie panie, a jak jesteś chłopem, to zawołaj jakąś kobietę i zapytaj, czy to fajnie, gdy ktoś traktuje kobiety jak kogoś, kto sam nie byłby w stanie wykonać podstawowych czynności. Czy to jest fajne i pożądane? Nie wiem, mam taką teorię, że w większości sytuacji chyba nie. No nie wiem, akcje w stylu polecę wymienić ci tarczę, załaduję ci magazynek, bo widzę, że paluszki cię bolą. I ogólnie to strzelasz lepiej niż wszyscy moi koledzy. Przerysowane? Wierz mi, że nie. Ale strzelnica strzelnicą, zaś co się dzieje w internetach, to już przechodzi wszelkie normy dobrego smaku i granice upokarzania się. Jest kilka strzelających kobiet w internetach. W dużym uproszczeniu są takie, co zjadłyby mnie na śniadanie merytoryką i umiejętnościami, zaś są też takie, co stawiają raczej na wygląd. I wiesz co? To jest okej. Gdybym miał atrakcyjny biust, to pewnie sam bym go wystawiał gdzie popadnie. No może nie byłoby to najlepsze dla mojego partnera, bo jak tak sobie myślę, to ja sam osobiście swojej partnerce, żonie czy córce nie chciałbym zafundować takiego właśnie efektu przykrycia wszystkiego, co wie i potrafi, jedynie wyglądem zewnętrznym. I znów mówię to z perspektywy obserwatora, wiejskiego socjologa i możesz się nie zgadzać, a nawet obrażać mnie i moje teorie, ale jeśli mamy dwie osoby, jedna z nich jest atrakcyjna według powszechnych standardów estetyki i piękna, a druga powiedzmy przeciętna, to niezależnie od poziomu wiedzy najpierw przyciągnie nas wygląd. Mam rację czy bredzę? Dlatego naturalnym jest, że pokazywałbym swoje atuty, zwłaszcza jeśli tylko tyle miałbym do zaoferowania, a to dodatkowo okraszałbym tanimi podtekstami. A wiecie dlaczego?
Bo to działa. I tu właśnie cali na biało wchodzą bohaterowie odcinka. Widziałem już kilka kanałów strzelających atrakcyjnych kobiet i ciężko jest znaleźć tam normalny komentarz. Stulejaki szaleją i jadą po bandzie, już pomijając tanie teksty z jakimś tam komplementem na temat tych trzech najpopularniejszych argumentów eksponowanych w odcinkach. Ale są też deklaracje miłości, czy szczere, usilne zapraszanie na wspólne strzelanie. I gdyby to były komentarze tylko od jakichś napalonych małolatów, czy no-name'ów internetowych, to nawet bym się nie dziwił. Ale widzę na przykład oficjalny profil chłopa, 40 lat, zdjęcie z żoną i dziećmi i on deklaruje, że dla takiej dziewczyny to warto na strzelnicę chodzić. No nie wiem, nie jestem najbardziej wrażliwy, ale jakbym był żoną takiego chłopa, to gdzieś by mi tam raczej było smutno. Albo inny Kasanowa, podobna historia, głowa rodziny, opowiada w komentarzach, czego on by tam nie zrobił z tymi wdziękami. I to dlatego mam kolokwialnie mówiąc bekę, ale też trochę jest mi smutno, bo niektóre te komentarze, nie przesadzając, podchodzą pod jakieś zaburzenia. A może to ja jestem dziwny, staroświecki i może to tym razem ja muszę wyjąć tego kołka. Ale jeżeli tak myślisz, to odpowiedz mi teraz tak szczerze, tak mi i sobie. Czy widzisz jakiś inny sens? Jeżeli oczywiście komentujesz w taki sposób i szczerze wydaje ci się, że poza byciem miłym, czy też sztucznie miłym, faktycznie coś takim komentarzem zyskasz? Nie wiem, może ta kobieta z kanału się z tobą spotka, albo zaprosi cię na wspólne strzelanie, albo rzuci dla ciebie wszystko i powie tak, przyjeżdżaj do mnie, mój szczelcu, po twoim komentarzu zobaczyłam, co to naprawdę znaczy prawdziwy facet. I od teraz chcę strzelać tylko z tobą. Oczywiście wszelkie podobieństwa do znanych i popularnych kanałów polskojęzycznych przypadkowe, bo swoje przemyślenia opierałem jedynie o rumuńskie media społecznościowe jako jedyne źródło czerpania informacji i wiedzy o strzelectwie, co zresztą robię od lat. Materiał powstał bez większego celu, jeśli masz wątpliwości i sądzisz, że zabrałem ci 5 minut życia, napisz wiadomość reklamacyjną. Postaram się zwrócić to w ciągu 14 dni roboczych. Pozdrawiam cię serdecznie i do zobaczenia na strzelnicy. Może do tego czasu urosną mi cyce.